Howard Phillips Lovecraft. Potomek. Najgorszą dla mnie zmorą jest myśl o omylności ludzkiej. Znam diagnozę lekarza i spodziewam się, że zostanę pogrzebany w następnym tygodniu, ale... W Londynie mieszkał człowiek, który bał się dźwięku dzwonów kościelnych. Żył samotnie w Gray's Inn, a jedynym jego towarzyszem był prążkowany kot. Ludzie uważali go za nieszkodliwego dziwaka. Dni upływały mu na lekturze najbardziej nudnego i dziecinnego rodzaju książek, które wypełniały niemalże cały jego pokój. Pragnął jedynie, aby życie zaoszczędziło mu tortury myślenia. Z pewnych powodów ów proces stał się dla niego zbyt przerażający, więc od wszystkiego, co poruszało wyobraźnię, uciekał jak od zarazy. Był bardzo wiotki, poszarzały i pomarszczony, choć istnieli ludzie, którzy twierdzili, że nie był aż tak stary, że to tylko strach uczynił go takim. Rzeczywiście, na lada odgłos, nie tylko dzwonów, rozszerzały mu się źrenice, a czoło pokrywał pot. Unikał przyjaciół i towarzystwa, gdyż ci żądali wyjaśnień, a on nie chciał ich udzielić. Dawni kompani ceniący w nim badacza i estetę mówili, że oglądanie go w obecnym stanie jest nad wyraz przygnębiające. Ów starzec odrzucił całe poprzednie życie. Przez 10 lat bytowania w Gray's Inn otaczało go milczenie. Aż do nocy, kiedy Williams kupił Necronomicon. Williams był marzycielem. Miał tylko 23 lata, kiedy sprowadził się do tego starego domostwa. Od razu wyczuł tajemnicę otaczającą szarego, wysuszonego człowieka z pokoju obok. Młodzieńca zafascynowało przerażenie osiadłe na wychudzonym, wymizerowanym obliczu samotnika, który zawsze zresztą budził zainteresowanie, chociaż nikt nie traktował go poważnie. Wciąż czegoś wyglądał i nasłuchiwał, bardziej umysłem niż innymi zmysłami, bo te starał się zaangażować do zatopienia w pozbawionych sensu lekturach.
Mimo starań Williams nie potrafił skłonić sąsiada do mówienia o sobie i własnej przeszłości. Starzec nie żył w zgodzie z własnym wyglądem i obyczajami. Udawał uśmiech i lekki ton, rozprawiając gorączkowo i pośpiesznie o przyjemnych błahostkach. Jednak sposób, w jaki formułował myśli, był przemyślany i dokładny. Nawet najbardziej trywialne uwagi wydawały się zawsze na miejscu. Dlatego młodzieniec nie zdziwił się, słysząc, że miał za sąsiada niegdysiejszego wykładowcę Oksfordu. Posiadał tytuł Lorda Northam, a plotki głosiły, że korzenie jego rodziny sięgały czasów rzymskich. On sam nie przyznawał się do jakichkolwiek tajemnic związanych z własnym dziedzictwem, choć o prastarym zamku jego rodu, położonym na wybrzeżu Yorkshire, wciąż szeptano bardzo wiele dziwnych historii. Lord nie zareagował, kiedy pewnego dnia podarowano mu fragment czarnej skały z nierozpoznawalnymi symbolami, wyrąbanej z urwiska sterczącego nad Morzem Północnym niedaleko Northam. Pewnej nocy Williams przyniósł do domu niesławny Nekronomikon szalonego Araba Abdula Al-Hazreda. Szukał tego straszliwego woluminu od 16 roku życia. Z tego powodu przybył zresztą do Londynu, gdzie jego zamiłowanie do niesamowitości zawiodło go do starego, na wpół zrujnowanego sklepiku na Chandos Street. Urzędował tam, wyglądający równie niechlujnie co jego sąsiad, wiekowy Żyd. Już uprzednio kupował tu różne niesamowite tomy. Teraz wreszcie znalazł to, o co mu chodziło. Prawie poczuł sympatię do starego lewity, gdy ten, uśmiechając się tajemniczo przez gąszcz brody, odmówił przyjęcia zapłaty. Williamsa zawsze dziwiła reakcja innych, gdy wspominał o Nekronomikonie. Stary sprzedawca chyba mimochodem napomknął, że dzięki rygorystycznym edyktom kapłanów i prawodawców przetrwało tylko 5 egzemplarzy. W dodatku wszystkie ukryto z niesamowitą dokładnością. Sam tytuł wystarczył, by doświadczył dziwnych wizji. Niektóre diagramy w łacińskim tekście wznieciły w jego mózgu najbardziej zaskakujące wspomnienia. Dopiero we własnym pokoju stwierdził, że zbitki liter i uciążliwe idiomy przekraczają jego możliwości lingwistyczne.
Z chęcią zwrócił się do swego dziwnego sąsiada, aby pomógł mu odcyfrować pokrętną, średniowieczną łacinę. Lord Northam właśnie uśmiechał się głupkowato do swego pręgowanego kota, gdy młodzieniec wszedł do jego komnaty. Zaskoczony wizytą staruszek spojrzał na księgę, wzdrygnął się i omal nie zemdlał, kiedy Williams wymówił tytuł. Może dlatego opowiedział wreszcie własną historię. Pośpiesznym i niespokojnym szeptem wspominał o najdziwniejszych wydarzeniach i fantastycznych wytworach własnego szaleństwa. Na koniec powiedział, że najlepiej byłoby spalić ten przeklęty tytuł, a popioły rozrzucić na cztery strony świata. Lord Northam zawsze sądził, że w dziejach jego rodziny od samego początku musiało istnieć coś niedobrego. Pochodził z rodu, którego początki sięgały, jak podawała dość mglista tradycja, niewiarygodnie daleko. Istniały rodzinne opowieści o niejakim Luneusie Gabinusie Capito, trybunie wojskowym z trzeciego legionu, stacjonującym wówczas w Lindum w rzymskiej Brytanii. Capito został pozbawiony dowództwa z powodu uczestnictwa w pewnych obrzędach niezwiązanych z żadną znaną religią. Podobno dotarł do ukrytej jaskini w nadmorskim urwisku, gdzie tajemnicza obca rasa, najpewniej ostatnia pochodząca z wielkiej krainy na zachodzie, czyniła znaki wielkich przedwiecznych. Ludu tego ówcześni mieszkańcy Brytanii bardzo się obawiali. Sam ląd pogrążył się w oceanie, pozostawiając po sobie tylko wyspy z kamiennymi kręgami i świątyniami, z których do naszych czasów dotrwały ruiny Stone Age. Oczywiście nie było niczego pewnego w opowieści o tym, że Gabinius zbudował niezdobytą fortecę nad jedną z tych przeklętych jaskiń, że zawiązał sojusze z Piktami, Saksonami, Duńczykami i Normanami i że z jego krwi pochodził jeden z dumnych towarzyszy Czarnego Księcia, którego Edward III uczynił baronem Northam. Te historie nie były pewne, choć często o nich mówiono. Po prawdzie, dzieło kamieniarskie w Northam Keep bardzo przypominało wał Hadriana. W dzieciństwie lord Northam miewał szczególne sny. Stale cofał się we wspomnieniach do jakichś na wpół amorficznych scen, obrazów i wrażeń, nie będących w żadnej części jego świadomymi doświadczeniami.
Wkrótce, podobnie jak Williams, został marzycielem, dla którego życie stało się nudne i puste. Poszukiwaczem dziwnych królestw, kiedyś dobrze znanych, lecz nie leżących w żadnym widzialnym rejonie Ziemi. Nagle zrozumiał, że rzeczywisty świat jest jedynie atomem w nieznanym kosmosie, a tajemne moce wciąż naciskają i przenikają sferę poznanego. W młodości połączył więc religię z okultystycznymi tajemnicami, co jednak nie przyniosło mu zadowolenia. W końcu ograniczenia życia zaczęły doprowadzać go do szaleństwa. W latach 90. zainteresował się satanizmem. Bezustannie chłonął każdą doktrynę czy teorię, która wydawała się obiecywać ucieczkę od ścisłych reguł nauki i prawie niemożliwych do uświadomienia sobie praw natury. Księgi Ignatiusa Donnelly'ego o Atlantydzie przyjmował z zapałem, podobnie jak dzieła dziesiątków tajemniczych prekursorów Charlesa Forta. Wędrował całymi milami w pogoni za opowiastkami o jakichś cudach. Raz udał się nawet na poszukiwanie nienazwanego miasta, według słabych wskazówek, na jakie nikt inny nie zwracał uwagi. Rosła w nim zwodnicza wiara w istnienie bramy, która pozwoliłaby mu przejść do tych wewnętrznych głębi, których echa odzywały się na dnie jego pamięci. Mogła istnieć równie dobrze w świecie widzialnym, a może w jego umyśle i duszy. Podświadomie wyczuwał to tajemne połączenie, istnienie wielkich przedwiecznych i przyszłego życia w zapomnianych wymiarach związanych z gwiazdami, nieskończonościami i wiecznościami za nim. Równie niepokojące komentarze wzbudził nocny pogrzeb z roku 1710 owego starca. Pochowano go w krypcie opodal anonimowego nagrobka. Jego dom pozostawiono w stanie nietkniętym.
Jeśli spodobało Ci się nagranie, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Zajrzyj też na moją stronę Patronite. Linki w opisie filmu.